Lebiodka pospolita lub po prostu oregano to popularna przyprawa, ale również zioło. Najlepiej zbierać ją w okresie kwitnienia, czyli zazwyczaj od czerwca do września. Wtedy zawiera najwięcej olejków eterycznych i jest najbardziej aromatyczna. Pędy ścina się około 5-10 cm nad ziemią. Zebrane ziele można suszyć w przewiewnym, zacienionym miejscu lub w suszarce do ziół i owoców. Jak już jest wysuszona, to po prostu dosypujemy ją do potraw albo parzymy tak jak herbatę. We współczesnym ziołolecznictwie jest używana głównie na poprawę trawienia i różne dolegliwości trawienne. Ma też właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne i przeciwgrzybiczne, co czyni ją dobrym środkiem przy różnych infekcjach, tradycyjnie przy przeziębieniu. Natomiast mnie w oregano czy w lebiodce najbardziej zaciekawiły jej właściwości poprawiające humor czy poprawiające nastrój. Widać to w nazwie rośliny w niektórych językach, na przykład po czesku nazywa się ta roślinka dobromysl, czyli dobra myśl, wpływa na to, żebyśmy mieli dobre myśli, albo niemiecka Wohlgemut, czyli też coś, co daje nam dobry stan umysłu, albo nawet najprawdopodobniej nazwa oregano po grecku, znaczy po starogrecku, zawiera w sobie słowo ganos, co oznacza radość. Piękna roślinka na dobre myśli. Tylko żeby mieć te dobre myśli, trzeba ją konsumować właśnie razem z kwiatami.